Jeżeli montujesz na Androidzie bądź iPhone'ie, to to jest filmik dla Ciebie. I pewnie używasz CapCuta i pewnie zauważyłeś bądź zauważyłaś, że ostatnio w wersji darmowej sporo rzeczy schowało się za paywallem i są dostępne jedynie w wersji Pro. Jeśli chodzi o alternatywy do mobilnego montażu, to mamy jeszcze InShota, VN Mobile Editora czy Adobe Premiere Rusha. Ale nie zupełnie o tym jest dzisiejszy odcinek, bo pójdźmy trochę głębiej i zastanówmy się, kto jest właścicielem CapCuta. Podaję hasło ByteDance. A jakie firmy są też w portfolio ByteDance? Między innymi TikTok. A co się stało 19 stycznia w Stanach? TikTok ban. I Meta od razu wywęszyła okazję, żeby wjechać ze swoją aplikacją do edycji wideo. Nazwała ją Edits i już dzisiaj możecie się zapisać do grona oczekujących zarówno na Androidzie, jak i na iPhone'ie. A jeżeli chcecie mieć naprawdę porządne narzędzie do montażu, to polecam Wam DaVinci Resolve. Co prawda jest to aplikacja, z której najwięcej będziecie czerpać na komputerze bądź na Macu, natomiast jest też aplikacja mobilna, ale tylko na iPady. No to jak? Zapisujecie się w kolejkę do Edits?